Kolumbijski kalendarz adwentowy, czyli dwadzieścia cztery grudniowe ciekawostki z kraju tysiąca kolorów.
Typowo grudniowe piosenki. Podczas gdy nam ze świętami kojarzą się kolędy, to w Kolumbii typowo grudniowymi rytmami są piosenki zupełnie niezwiązane z tematyką Świąt Bożego Narodzenia. Po pierwsze, prawie zawsze to są piosenki, do których się tańczy. Bardzo często są to rytmy merengue albo vallenato. Tematyka może być różna, zazwyczaj są to piosenki o miłości lub złamanym sercu. W tej piosence podmiot liryczny opowiada, że oszalał dla swojej ukochanej. A w tym utworze autor opowiada historię o tym, jak jego miłość go zdradziła i była widziana przez trzy inne osoby i tłumaczyła się, że to nie kochanek, tylko kuzyn. Co myślicie o takich świątecznych, nieświątecznych piosenkach? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli podobają Ci się takie ciekawostki, zostaw lajka i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek z Kolumbii. Hasta pronto!